Cześć, witajcie. Mam dzisiaj temat, który spodziewam się, że i wzbudza, i pewnie będzie wzbudzał jeszcze większe kontrowersje. Temat, który nazwałam B H P proroctw. No to zaczynamy. Agnieszka Marianowicz-Szczygieł. Proroctwa. Temat, który pewnie w części Kościołów w ogóle nie jest obecny, w innych jest bardzo różnie przedstawiany, a jeszcze inna część Kościoła jest być może uprzedzona do tego tematu, inna jest z kolei nastawiona wręcz entuzjastycznie. Spróbujemy tutaj nawigować jakąś wąską ścieżką. Czym jest proroctwo? Proroctwo dla mnie osobiście to jakiś rodzaj komunikatu, wiadomości otrzymanej od Boga, którą najczęściej powinniśmy się podzielić z innymi. Mówię najczęściej, bo nie zawsze tak jest i o tym jeszcze będę mówić. Dla mnie proroctwo i w ogóle Duch Święty to ogień. Bez ognia nie mamy ani życia, ani ciepła, ani często posiłku, ani w przypadku darów duchowych nie mamy mocy. Bo proroctwo jest oczywiście jednym z duchowych darów. Ja sobie szczerze mówiąc nie wyobrażam Kościoła bez proroctw. To jest niesłychanie ważne narzędzie, do którego chcę Was zachęcić, żebyście korzystali, oczywiście korzystali umiejętnie. Zasadniczo proroctwo jest przeznaczone do wykorzystywania przez nowonarodzonych chrześcijan i chrześcijan ochrzczonych dodatkowo jeszcze Duchem Świętym. Nowonarodzonych, o tym może jeszcze będę kiedyś osobno mówić, czyli takich, którzy uwierzyli w Boga, uwierzyli Bogu, podjęli świadomą decyzję, żeby za Bogiem podążać, a i starają się kontynuować tą ścieżkę każdego dnia. Ochrzczonych Duchem Świętym, Świętym, przepraszam, czyli mam to na myśli pewne jednorazowe wydarzenie, wydarzenie szczególne, które wyposaża nas w pewną moc, a jednocześnie jest takim świadectwem dla nas tego, że Bóg jest z nami na tej ścieżce, którą obraliśmy. Co nie oznacza, chcę tutaj to podkreślić, że później nie mamy się napełniać na nowo Duchem Świętym i wręcz czynić to wielokrotnie. To jest dla mnie jasne, więc o tym może nie będę mówić. Słówko o tym, jakie są kanały proroctwa, bo jest ich tutaj sporo. Mam na myśli nie to, jak mówi w ogóle Bóg, bo o tym jeszcze może też sobie kiedyś porozmawiamy, ale o tym, co takiego konkretnie oznacza proroctwo.
Proroctwo to nie tylko przepowiadanie przyszłości. O, takie panują stereotypy, że najczęściej chodzi tutaj o to, że ktoś zapowiada, że coś nastąpi, no i to się potem dzieje albo nie dzieje. Proroctwo ma daleko większy zasięg i daleko szerszą definicję. Może być to słowo wiedzy, czyli zaznajomienie kogoś z pewnymi faktami, czasem ukrytymi, dotyczącymi danej osoby. To może być coś, co ta osoba głęboko skrywa w sercu, o czym nigdy nikomu jeszcze nie powiedziała. To może być słowo mądrości, które jest czymś innym niż, niż słowo wiedzy, czyli pewien kierunek, w którym należy podążać. To może być rodzaj instrukcji, to może być e, także zachęta, pewna podpowiedź, jak, jak postępować, podniesienie. Czasem może być to także korekta, napomnienie, ale i tutaj może niektórych zaskoczę, a ja bardzo na przykład osobiście lubię ten sposób dotyczący manifestowania się proroctwa. Proroctwo mianowicie oznacza wgląd w rzeczywistość duchową dotyczącą na przykład tego, co myśli, co czuje, czego pragnie Bóg. I to często nie ma żadnego powiązania czy dalszego ciągu, co my mamy konkretnie zrobić. To jest po prostu pewna rozmowa, relacja. My odsłaniamy przed Bogiem swoje serce i On przed nami odsłania serce swoje. Jak widzicie, jest to coś cudownego dla mnie w ogóle i chcę tutaj z takim wielkim entuzjazmem podejść do tego tematu. To, że proroctwa istnieją, to jest niesłychany, niesłychany dar, cudowny dar dla Kościoła. Ja sobie osobiście nie wyobrażam funkcjonowania, funkcjonowania jako chrześcijanin, chrześcijanka bez daru proroctwa. Bez tego chrześcijaństwo staje się mar- martwe. Marne też, ale często takie, nie mówię, nie chcę tutaj mm, deprecjonować tego, że ktoś robi to szczerze, tak, że szczerze idzie drogą chrześcijańską, ale martwe w tym sensie, że gdzieś ten Bóg jest daleko, nie wiadomo, co on o mnie sądzi, nie wiadomo, co się dzieje w moim, w moim życiu, co on robi w moim życiu. Proroctwo to komunikacja. Komunikacja Boga z nami. My w modlitwie mówimy, przynosimy coś do Boga, przynosimy pewne tematy, a Bóg przez proroctwa mówi do nas. Jak zauważyliście, wychodzę z takiej postawy, z takiej pozycji nie czy istnieją proroctwa, ale jak je stosować. Dlatego, że szczerze mówiąc, dla mnie jest to rzeczą oczywistą, że proroctwa istnieją, że funkcjonują, że powinny funkcjonować w Kościele. I wiemy to z kilku różnych źródeł, tak króciutko przez nie przejdę. Po pierwsze, mamy księgi prorockie i w Starym Testamencie, i w Nowym, tak? Mamy tak zwanych proroków większych, Izajasz, Jeremiasz, Ezechiel, tak, proroków mniejszych, Amos, Habakuk, Habakuk, przepraszam, Micheasz, Joel, Zachariasz i tak dalej. Ale mamy też księgi prorockie, księgę prorocką, jedną w zasadzie w w Nowym Testamencie, Księga Apokalipsy, co nie znaczy, że takich fragmentów proroczych nie zawierają na przykład listy czy dzieje apostolskie, czy oczywiście posługa Jezusa też była przepełniona duchem proroczym. To, co, o czym chcę powiedzieć, co jest, myślę, ważną różnicą między Starym i Nowym Testamentem, bo ten odcinek to jest pewne wprowadzenie, w kolejnym odcinku skupię się już na takich częściach praktycznych dotyczących tego tematu B H P proroctw, a to jest to, że posługa prorocka w Starym Testamencie i w Nowym Testamencie trochę się różnią, dlatego że w Starym Testamencie zasadniczo Bóg wybierał jedną osobę na taki urząd proroka. Wybierał jedną osobę, przez którą się komunikował ze swoim narodem wybranym. I był to na przykład właśnie Izajasz, czy, czy Jeremiasz, czy Ezechiel, czy również Mojżesz też jest określany jako prorok. Ale to nie znaczy, że takie bardziej powszechne proroctwo nie funkcjonowało już w Starym Testamencie, a w Nowym Testamencie ono się manifestuje wręcz w pełni. A, bo mamy na przykład uczniów prorockich, a w, którzy są opisani w kilku miejscach w Starym Testamencie. Mamy w, również na przykład Saula, tak, który gdzieś tam się pojawia w takiej szkole prorockiej. Natomiast zasadniczo takie powszechne, powszechna posługa prorocza, ona ma miejsce w Nowym Testamencie. Tam mamy urząd prorocki, tu mamy posługę prorocką. Oczywiście przykłady używania proroctw, one występują i tu, i tu. I natomiast może są mniej widoczne w Nowym Testamencie, dlatego chcę przywołać na przykład Judę i Sylasa, to jest piętnasty rozdział Księgi Dziejów Apostolskich. Mamy na przykład postać apostoła Filipa, którego Bóg kieruje na szczególną drogę, którą podąża dworanie królowej etiopskiej. Mamy apostoła Piotra, który dostaje przesłanie do, dla Korneliusza i tam właśnie Bóg aranżuje całą tą sytuację przy pomocy ducha proroczego. Wreszcie apostoł Paweł jest kierowany przez proroctwa, gdzie ma pojechać, gdzie ma wypłynąć, a gdzie ma się zatrzymać. On o tym, o tym wprost mówi, tak? Szczepan, który jest kamieniowany, ma pewną, ma pewną wizję. Więc widzimy tego ducha proroczego na różne sposoby w Nowym Testamencie. Natomiast chcę zachęcić w sposób szczególny i jakby podkreślić tą powszechność proroctwa i ubiegania się o nie. I przeczytam no, niesłychany dla mnie fragment, trochę myślę zapomniany, gdzieś tam zakopany do, ze Starego Testamentu. Tutaj mamy taki kontekst, że Mojżesz ma oznajmić ludowi słowa Pana i modli się i taki duch proroczy wstępuje na siedemdziesięciu starszych ludu, ale dwóch się tam nie pojawia, oni mają na imię Eldad i Medad. I mimo to, że nie są obecni w tej całej grupie, też duch proroczy się w nich objawia. No i Jozue wtedy się zwraca do Mojżesza, no wiesz, ale tam się tutaj wydarzyło coś dziwnego, bo oni też dostali tego ducha, tak? No i Mojżesz odpowiada coś takiego.
Czyż zazdrosny jesteś o mnie? Oby tak cały lud Pana prorokował, oby mu dał Pan swego ducha. Więc tutaj zapowiada proroczo, że to jest cudownie i to byłoby cudownie, tak, gdyby wszyscy prorokowali. Taką zapowiedź proroctwa powszechnego mamy też w księdze Joela, że w dniach ostatnich jakby Pan Bóg ześle tego ducha proroczego na wszelkie ciało. I dokładnie do tego fragmentu odwołuje się z księgi, z księgi Joela, z trzeciego rozdziału, jeszcze sprawdzę, czy się nie mylę, tak, z trzeciego rozdziału księgi Joela, nawiązuje apostoł Piotr, tak, mamy tutaj dzień, Dzień Pięćdziesiątnicy, Zielonych Świątek i ludzie się dziwią, co tu się dzieje, tak, że ci apostołowie się zachowują w jakiś taki dziwny sposób, tak, jest ta trzecia godzina dnia, czyli uwaga, godzina dziewiąta po naszemu. No i wtedy Piotr tłumaczy, że nie, oni nie są pijani i przytacza ten dokładnie fragment ze Starego Testamentu. Spełnia się przepowiednia proroka Joela. I tutaj jest, otwiera ten cytat. W ostatnich dniach, mówi Bóg, wyleję ducha mojego na wszelkie ciało i będą prorokowali synowie wasi, córki wasze, młodzieńcy wasi, młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy sny, nawet na niewolników i niewolnice moje wyleję w tych dniach ducha mego i będą prorokowali. I sprawię dziwy w górze, na niebie i znaki na dole, na ziemi. I to jest ten czas, jakby apostoł Piotr otwiera tą nową epokę. No i jest jeszcze cudowny rozdział czternasty pierwszego listu do Koryntian, który właściwie cały opowiada o, o proroctwie, o tym, pewne wzmianki są jeszcze w poprzednim rozdziale, w trzynastym rozdziale, a natomiast ten czternasty rozdział pierwszego listu do Koryntian, on opowiada i o samym darze, i on jak się, jak się on manifestuje, a jak należy nim zarządzać, to tak powiedziałabym w skrócie, używając współczesnego języka. No i co tutaj czytamy? Że apostoł Paweł, wprowadzając te porządki dotyczące prorokowania, mówi coś takiego. Starajcie się posiąść miłość, troszczcie się o dary duchowe, szczególnie zaś, zaś, zaś przepraszam, dar, o dar proroctwa. Szczególnie zabiegajcie o dar proroctwa. Chciałbym, żebyście wszyscy mówili językami, ale jeszcze bardziej jednak pragnąłbym, żebyście prorokowali. To jest piąty werset tego czternastego rozdziału. Więc widzimy, że powinni zabiegać o proroctwo, że to jest coś nie tylko dostępnego, ale jak mówi jeszcze trzydziesty trzeci rozdział Księgi do, do Jeremiasza, Księgi, przepraszam, Księgi Jeremiasza, rozpędziłam się, i trzeci werset. Wołaj do mnie, wołaj do mnie, a oznajmię ci rzeczy wielkie, tak. Wołaj do mnie. No dobrze, więc mamy cudowny dar w Kościele. Jak do tego ma się ten temat B H P? I ja tak sobie ułożyłam w głowie, że mamy tutaj dwie takie skrajne postawy.
I zazwyczaj wpadamy, jeśli już pojawiają się jakieś błędy, to w jedną z tych dwóch skrajnych postaw. Po pierwsze, to jest błąd odrzucenia proroctwa, niewiary, lekceważenia, ignorowania. A druga postawa to są po prostu różnorodne błędy dotyczące posługiwania się e, proroctwami. Jeśli chodzi o ten pierwszy rodzaj błędu, chcę zaznaczyć błędu, czegoś grzechu wręcz, tak? Dlatego, że w pierwszym liście do Tesaloniczan, w piątym rozdziale, ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Nie lekceważcie Ducha Świętego. To upomnienie jest, pojawia się w takim dłuższym ciągu, w którym on właściwie tak wymienia najważniejsze rzeczy, tak? Zawsze dziękujcie w każdym położeniu, módlcie się nieustannie. No i właśnie tutaj jest wymieniane to zabieganie o proroctwo i nielekceważenie proroctwa. Więc nadaje pewną rangę proroctwu. I chcę powiedzieć, że usłyszałam takie zdanie, przeczytałam takie zdanie i pod tym filmem będzie też takie nawiązanie do książki, którą Wam polecę w tym obszarze, że dużo większą stratą jest nieuwolnienie Bożego Słowa, które przychodzi, kiedy Bóg chce zainterweniować w czyjeś życie, chce przekazać komuś po prostu wiadomość, tak? Swojemu kochanemu dziecku z miłości, z chęci pomocy, niż popełnienie jakiegoś błędu. Oczywiście błędy się zdarzają i musimy robić wszystko, absolutnie wszystko, żeby ich uniknąć. Natomiast nie powinny nas powstrzymywać przez, przez uwalnianie proroctwa. Chcę powiedzieć, że często Kościół przyjmuje tą pierwszą postawę lekceważenia, odchodzenia od proroctwa nie tylko z nieznajomości tego tematu, chociaż to też się zdarza, ale dużo częściej przez to, że, że się ktoś zraził, że właśnie popełniono te błędy. Więc musimy gdzieś tam mieć tą przestrzeń, ten margines, że coś się może zadziać nie tak. Ale oczywiście robić wszystko, żeby, żeby tych błędów uniknąć. To tyle w tym obszarze wprowadzenia do tematu proroctwa, przez które tak szybciutko przeleciałam. I zapraszam na część drugą dotyczącą tego, jak nie należy postępować, jeśli chodzi o proroctwa, czyli sensu stricte, te zasady dotyczące B H P, dotyczące proroctw. Dziękuję bardzo, Agnieszka Marianowicz-Szczygieł. Kłaniam się nisko, subskrybujcie, polecajcie, wstawiajcie też komentarze, których jestem też ciekawa. Mam nadzieję, że ten kanał się będzie również dzięki Wam rozwijał.